I co my tu mamy? Mamy taką paczuszkę. Zaraz zobaczymy, czy jest wszystko w środku jak należy, czy coś glancuś. A ta paczuszka będzie nam służyła do kontroli akumulatora. Jak już iść w ten tematy, to iść do samego końca. Mianowicie maszyna do kontroli elektrolitu w akumulatorze, czyli kwasu. Kupiłem takiego wur-, wurta, wurf, wurf, ok. Battery tester. Range od jeden przecinek jeden do jeden przecinek trzy grama na mili-, mililitr, czy tam centymetra sześciennego na gram. Dobra, otwieramy opakowanie. Wydaje się całe, nie jest uszkodzone. Zobaczymy, jak to w środku wygląda. Ok. Tu już nie ma nic, sam, sama tekturka. W środku natomiast co się znajduje? W środku jest tak. Powinna być pipeta i powinno być coś. No właśnie, gdzie jest pipeta? Kto mi odpowie na moje pytanie, gdzie jest pipeta? W środku powinna być chyba. Okej, jest pipeta. To i powinien być chyba jeszcze jakiś wężyk. Czy nie? Tutaj nie ma wężyka. Tutaj jest... A dobra, jest rureczka, czyli ten nasz ala wężyk, który powinien tutaj być chyba do środka wciśnięty w taki sposób. Czyli jedno zadanie wykonałem. Wcisnąłem rurkę do tej ala, nie wiem jak to nazwać, pipety. To tutaj jest zaklejone, więc wyciągniemy. Ok. E, skoro tak, to wyglądałoby na to, że chyba to powinno iść do góry. Dobra, co my tu mamy? To jest chyba najważniejsza sprawa całego urządzenia. Czyli tu się chyba na dole znajdują kulki ołowiowe. I to urządzenie jest tak wykalibrowane. Urządzenie. Pływak jest tak zrobiony, że co ma on robić za zadanie? E, kontrolować gęstość elektrolitu. Czyli e, gęstość elektrolitu będzie odpowiadała tutaj tym wskazaniom na podziałce. Najlepiej pod, podobno jest, jak się ma jeden dwadzieścia osiem na akumulatorze, a najgorzej jak się ma jeden dziesięć. To wtedy elektrolit jest zużyty. Czyli zasadniczo, jeżeli ten pływaczek by sobie pływał, to on by sobie pływał tak. To pewnie trzeba włożyć tak. Ok.
A to pewnie trzeba tą gum-, gumkę włożyć od góry tak. No i zasadniczo to jest tyle. W momencie kiedy... O, to jest ta gumka. Tutaj jest nasza pipetka. A całe to wygląda jak strzykawa. Będziemy zaciągać elektrolit z każdej celi akumulatora i kontrolować, ile, jaka jest gęstość tego elektrolitu. No i zaraz zobaczymy, zaraz się przekonamy. Także, e, od sprzedawcy dla, do sprzedawcy wszystko w porządku. Maszyna przyszła, jest złożona. Prawdopodobnie chyba dobrze ją złożyłem w ten, a nie inny sposób. To znaczy tutaj są takie kształtki, które pewnie za zadanie mają stabilizować w środku ten element pomiarowy, żeby on się nie obijał po bokach, a żeby się idealnie w pionie podnosił do góry. No i chyba tyle w całym tym temacie. Pozdrawiam.